Dołącz do nowego królestwa na ziemi. Zaproszenie do przyszłego nowego Królestwa Bożego na ziemi jest absolutnie bezpłatne. Zapłatą Twoją jest prawdziwa wiara i absolutna miłość oraz posłuszeństwo dla swego Boga Ojca Stworzyciela, Ducha Świętego. Będąc szczęśliwy w nowym Królestwie Bożym na ziemi, będziesz pełnić obowiązki w nowej administracji wiecznego Królestwa Bożego dla swego Stwórcy. Nie obawiaj się, że nie dasz rady. Otrzymasz nieśmiertelne ciało, które połączone ze Stwórcą będzie kierowało Twoim umysłem, aby wszystko działo się jak potrzeba. Wystarczy zaprzeć je i przezwyciężyć otumanienie, w jakie wpędził Ciebie syn zatracenia diabeł. Odnajdź swego Zbawcę, Boga Ojca Stworzyciela, Ducha Świętego i Jego jednorodzonego Syna, którzy jako istoty duchowe byli wcieleni w ludzkie ciało Syna Człowieczego, których Lucyfer i zwyrodniali ludzie ukrzyżowali. Jak uwierzysz, to weź w tej prawdzie i duchu chrzest wodny jako wieczne przymierze ze swoim Stwórcą Duchem Świętym i będziesz wcielony na wieki do Królestwa Bożego na ziemi. Będziesz mógł odwiedzać wszelkie królestwa naszego Ojca Stworzyciela, jakie istnieją w całym wszechświecie i wiele innych przyjemności, o których nawet nie jestem w stanie opisać. Nie zastanawiaj się ani chwili, gdyż czas płynie nieubłaganie. Jak umrze twoje ciało, wszelkie obietnice dla ciebie upadną bezpowrotnie. Ewangelia Jana, rozdział trzy, werset jeden. W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: zaprawdę, zaprawdę, powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi ponownie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Ewangelia Jana, rozdział trzy, wersety pięć, sześć. Jezus odpowiedział: zaprawdę, zaprawdę, powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. To, co się z ciała narodziło, jest ciałem, a to, co się z ducha narodziło, jest duchem. Nie dziw się, że powiedziałem ci, trzeba wam się powtórnie narodzić.